Moi drodzy, kolejny dzień, już dwudziestego pierwszego grudnia. I znowu wielka szansa, abyśmy stanęli wobec kolejnego refrenu, który powraca do myśli, słów, terminów, które już żeśmy tutaj przywoływali, bo refren dnia dzisiejszego brzmi: pieśń nową Panu radośnie śpiewajmy. O radości mówiliśmy w niedzielę. Pieśń nową Panu radośnie śpiewajmy. I spróbujmy odnieść tę prawdę, te słowa do kolejnego owocu Ducha Świętego, jakim jest wierność. Dlaczego wierność? Pieśń nową Panu radośnie śpiewajmy. To jest nawiązanie i zwrócenie uwagi chociażby właśnie na to, że już tyle potrafiliśmy i tyle żeśmy przeżywali. Tyle Bóg wpisał w nasze życie, ale za każdym razem, kiedy to jest nowe, kiedy każdy dzień, każda chwila, każda sytuacja jest dla nas rzeczywiście znakiem tej wyjątkowej wierności Boga, ale i zaproszeniem. Ja chcę być dla Ciebie wierny. Tak naprawdę przecież, kiedy wsłuchujemy się chociażby w Ewangelię, takim bardzo szczególnym symbolem tej wierności są słudzy. A więc również ich oddanie, ich wierność, właśnie wierność, ich wytrwałość, ich oddanie, ich gotowość do tego, żeby nie przeoczyć żadnej chwili. Za każdym razem, każdy dzień, to wszystko, czego, co podejmujemy i czemu chcemy się oddać, będzie nowe. Każdy dzień jest nowy. Każde spotkanie jest nowe. Każdy sakrament jest nowy. Każda modlitwa jest nowa. Każdego dnia sprawuję sakrament Eucharystii. I każdy jest nowy. Bo przecież to jest ten moment, kiedy Bóg otwiera niebo przez moją posługę jako kapłana. Otwiera niebo na ten czas, na ten moment, na ten dzień, na tę chwilę. Dla tych, których widzę, z którymi się jednoczę, którzy zawierzają mi swoje intencje, których noszę z tymi sprawami i sytuacjami, które są dzisiaj. Dla tych tajemnic, które Bóg dzisiaj wpisuje. Ja mogę ich nie rozumieć, mogę ich nie widzieć, mogę ich nie znać. Nieważne. Ale skoro otwieram niebo i jestem opiekunem tego, to to jest zawsze nowe. To jest na ten czas. To jest wyzwanie i wielkie zaproszenie, aby tego nie zmarnować. A wtedy, kiedy jesteśmy po, po, i potrafimy z taką wrażliwością przyjąć ten szacunek i tę wierność Boga, a jednocześnie wyrazić ją w naszej wierności, to zawsze będzie to świeże, nowe. Będziemy czerpać z doświadczeń przeszłości, tego, co było przed chwilą, godzinę temu, dzień temu, tydzień temu.
Wykorzystamy i będziemy próbowali pójść drogą, która przyniosła sukces. Nie zawsze przyniesie znowu, ale już na niej będziemy czuli się bezpiecznie. Będziemy ostrożniejsi wobec tego, co doprowadziło do, jeżeli nie upadku, to może do zatrzymania. I nie było nic nowego. Poszliśmy starą drogą, bezpieczną, znaną, dobra. Ale czy rzeczywiście wystarczającą? Ile w naszych ludzkich relacjach, biorąc pod uwagę znowu ten obraz nowonarodzonego dziecka. Kochane mamy, kochani tatusiowie, każdy dzień, każda chwila, każde karmienie, każde przewinięcie, każdy sen tego dziecka i każda, każde jego przebudzenie jest nowe. I pokazuje tę wyjątkową drogę wierności i wytrwałości pewnego dzieła, które trwa, ale i też jest znakiem waszej wierności. Niech ona wyraża się w naszym życiu i w naszej wierze.